Witam wszystkich. Mamy tutaj tego ML-a ładnego W166 320 CDI na ten właśnie na regenerację DPF-u. Nie idzie go wypalić, trzeba go wyprać chemicznie. Oprócz tego turbinę wysyłamy do sprawdzenia, ponieważ luz wirnika góra-dół wydaje mi się, że jest zbyt duży na oko. Oczywiście coś tam luzu musi być, ale tutaj jest duży. No ale najważniejszym luzem jest luz poosiowy, po osi. A tutaj ten luz, o, może ktoś usłyszy. Jest ten luz około pół milimetra, na oko oczywiście. Także zobaczymy, pewnie będzie zregenerowana, wysyłamy do sprawdzenia, wysyłamy do regeneracji, to sprawdzą, ewentualnie zregenerują do Trójmiasta. Tam mam taką fajną firmę sprawdzoną i zobaczymy. Na pewno zregenerują turbinę, tu jest bardzo tłusto, tu troszkę wytarłem. O, tam z głębi turbiny jeszcze coś tam jest, ale tu już troszkę wytarłem. Odmę ma poprawioną ten silnik, bo starsze silniki miały plastikową tutaj wyżej. Tutaj jest bardzo tłusto, czyli wyciągamy turbinę, wysyłamy, rozbieramy kolektory, uszelki po chłodnicy oleju między głowicami, tam się dokopać, to jest troszkę pracy. Oczywiście to jest taki łącznik, bo kolektory są chłodzone cieczą, trzeba go zawsze wymienić na nowy. <clears throat> Co jeszcze? No, uszelki, żeby tam było wszystko wymyte, tak jak ma być, bo zgłasza problemy. Ogólnie, znaczy zgłasza problem z DPF-em, z doładowaniami, takie tam cuda na kiju, wszystko, czujniki sprawdzone, sprawne. A w międzyczasie uszczelnimy. Jak zanim uszczelnimy, przyjdzie turbina, przyjdzie DPF z wyprania, składamy, adoptujemy i będzie 100% dobrze. Mamy jeszcze tutaj tą gumę wymienimy oczywiście na nową. Oczywiście tam jest bagno. Tam jest bagno oczywiście. Tego nie powinno być, to jest z turbiny. Z turbiny, bo turbina była mokra i no, przede wszystkim z odmy, odma. Czyli jest coś gdzieś na rzeczy, aczkolwiek nie wiadomo, jak tu olej był też zalany, bo jakość oleju ma duże znaczenie. No i też jaki tutaj samochód robi odcinki odległości. Z tego co wiem, to on zbyt dużych odległości nie robi, robi po mieście, także no też tego oleju może być troszkę więcej, nie?
Ale oczywiście, oczywiście, oczywiście zobaczymy, zajrzymy do wszystkiego, do odpowietrzenia silnika, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to wszystko działało ładnie. Przede wszystkim skupmy się na błędach związanych z a przede wszystkim zapchany DPF, no to automatycznie ma ciężko, nie odprowadza tych spalin jak należy i to też ma wpływ na zwiększoną liczbę oleju wszędzie w rurach, nie? Także <clears throat> zaczynamy od podstaw, żebym wrócił do stanu fabrycznego, czyli DPF chemicznie zregenerowany, turbina do sprawdzenia, czyli regeneracja będzie 100%. No i tutaj uszczelniamy tamte uszczelki z grozy, tam, co są między głowicami. Tu musimy wszystko się dokopać do tego, tam na dole i tyle. I robimy to, zmieniamy oliwę, myjemy oczywiście cały silniczek tutaj ładnie, pięknie, tak jak zawsze zresztą. I komputer, adaptację, wszystko, parametry bieżące. Pojeździmy, zobaczymy, będzie 100% dobrze. Na ten moment zabieramy się za rozbieranie, bo nie ma czasu. Także do zobaczenia, do kolejnego filmu.